Dokładnie trzy lata temu Michel Thiry pierwszy raz podszedł z taką propozycją zorganizowania turnieju Memoriału Maciasia, redaktora, dziennikarza sportowego z Wrocławia, z którym wcześniej się znali, wielokrotnie uczestniczyli w różnego rodzaju imprezach sportowych.
Kiedy byłem dyrektorem sportowym z Śląsk Wrocław, musiałem e, spotkać różne dziennikarze i tak e, się spotkałem e, z Ireneuszem Maciasem, który ten okres pracował do Słowo Sportowe. To był zawsze taki uśmiechnięty e, człowiek otwarty.
I tak trzy lata temu rozegraliśmy pierwszą edycję z udziałem dzieci, młodzieży. Było to kilka grup tutaj z terenu gminy Twardogóra oraz turniej główny, w którym zagrały zespoły samorządowców Twardogóry, policji oraz znanych piłkarzy oraz dziennikarzy.
Pierwsza edycja była tylko jeden dzień, gdzie przyjeździli takie dobre piłkarze jak Radek Majdan, Jacek Bednarz, Bartek Karwan.
Natomiast w tym roku gościmy trzydzieści zespołów, można powiedzieć, z Dolnego Śląska, z Miedzi Legnica, ze Śląska Wrocław, z Olimpiku, z Ślęża Wrocław, Oleśnica, Milicz oraz Twardogóra. Rozgrywamy zawody w trzech kategoriach, w kategorii klas piątych, szóstych w dniu wczorajszym oraz trzecich, czwartych. Natomiast w dniu dzisiejszym rozgrywamy zawody w kategorii rocznika dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem.
Tu my możemy proponować nocy, jedzenie i jesteśmy otwarci do najwięcej drużyny, które mogą być.
Takie turnieje są bardzo potrzebne. Z takich chłopaszków sześcio- czy dwunasto- czy piętnastoletnich można wybrać później następców, czy to Lewandowskiego, czy Błaszczykowskiego, czy nawet takiego Sybisa.
A z drugiej strony sama zabawa dla nich, czyli sama zabawa z piłką, sama przyjemność i chęć przebywania ze sobą tych chłopców daje im wiele radości.
Super turniej, fajnie, dzieciaki, dzieciaki zadowolone, to jest najważniejsze. Nastrzelali kupę bramek, cieszyli się, dużo pojedynków, emocjonujące finały, w półfinale były rzuty karne, w finale wygraliśmy dwa jeden, także, także super, bardzo, bardzo pozytywnie.
Na pewno takie turnieje są potrzebne, bo jest konkurencja, jest też radości, to da po prostu dużo możliwości do tych dzieci, które widziałem, kiedy dostali medale, dostali różne dyplomy, jak się cieszyli i jak walczą do końca i chcą wygrać po prostu.
Zajmijcie bramkę szybko!
Mieli Państwo zdjęcia.